Cześć dziewczyny, dzisiaj chciałabym Wam pokazać moich ulubieńców listopada. Miesiąc się już skończył, więc tak jak zawsze powinnam taki filmik nagrać. No i dzisiaj właśnie do Was z takim przychodzę. Nie wiem, czy ten filmik nie będzie pourywany, ale jeżeli tak, to przepraszam bardzo, ale będzie to spowodowane tym, że gdzieś tutaj w bloku jest remont i cały czas czymś wiercą. Przez parę godzin miałam spokój i teraz, kiedy zasiadłam tutaj na fotel, aby Wam nagrać ten filmik, nagle zaczęli wiercić, więc mam nadzieję, że mniej więcej jakoś uda mi się to nagrać, żeby nie było za dużo cięć. I pierwszym produktem jest Bioderma i jest to ta wersja Sensibio H dwa O, czyli ta klasyczna. Ja, go, ja ją kupiłam na stronie internetowej i ona tam była naprawdę tania, bo kosztowała chyba w granicach piętnastu złotych, więc nawet się nie zastanawiałam, od razu ją wzięłam. A dlaczego ją Wam pokazuję? Ponieważ wcześniej używałam płynu micelarnego z... nie, płynu dwufazowego z Nivei i on był beznadziejny. Nie dość, że oczy mnie po nim tak szczypały, że kompletnie no, nie mogłam sobie z tym poradzić. To jeszcze ten makijaż nie, zmywa, nie zmywał do końca i no naprawdę już miałam dosyć go używania i stwierdziłam, dobra, koniec, nie będę męczyć swoich oczu i przerzuciłam się na tą Biodermę. To jest kompletnie co innego, ponieważ ani nie podrażnia oczu, bardzo szybko zmywa makijaż, więc jeżeli Wy nie znalazłyście jeszcze swojego takiego idealnego płynu do zmywania makijażu, to na pewno naprawdę polecam Wam właśnie ten produkt. Moim drugim ulubieńcem jest krem do stóp z Lirene. Jest to krem regenerujący z trzydziestoprocentowym mocznikiem. Zawsze zimą mam troszeczkę w gorszym stanie swoje stopy, pewnie jak większość z Was, ponieważ one są coraz bardziej suche i zaczynają pękać. Z pękaniem jeszcze nie mam problemu, ale naprawdę są bardzo suche, dlatego zaczęłam używać ten krem. On nie jest drogi, ponieważ on kosztuje w granicach siedmiu złotych, starcza na dosyć długo, ponieważ on jest wydajny, ale to jak rewelacyjnie nawilża i dba o nasze stopy jest po prostu niewyobrażalne. Dla mnie jest to najlepszy krem, jaki kiedykolwiek miałam. I teraz już nawet nie szukam kolejnego, ponieważ ja jestem z niego naprawdę bardzo, bardzo zadowolona. I naprawdę polecam każdej z Was, chociaż ja już bardzo często Wam go polecam i mam nadzieję, że któraś z Was go kupiła i również jest tak zadowolona jak ja. I ostatnia rzecz z pielęgnacji jest to balsam do ciała z firmy Cherry Masaki. On był, tak, tak, perfumowany balsam do ciała, jest go tutaj pięćdziesiąt mililitrów i on był w lutowym chyba Glossy Boxie. Ja dopiero teraz go użyłam, ponieważ staram się zużywać wszystkie balsamy do ciała, jakie mam. Z racji tego, że ja po prostu ich nie używam, a nie chcę, żeby się zmarnowały. I może w końcu się przekonam do balsamowania swojego ciała. Bo ja ogólnie nie mam żadnych problemów z, ze skórą na ciele, ona nie jest sucha, po prostu jest normalna i nie potrzebuje żadnego nawilżenia. Ale ten używam zawsze wieczorem, ponieważ on tak pięknie pachnie. I to, dla mnie to nie są wiśnie. Na pewno nie, ale naprawdę jest... Zapach ma obłędny. Żadnego takiego specjalnego nawilżenia nie zauważyłam. Bardzo szybko się wchłania.
Czy go kupię ponownie? Na pewno nie, ale po prostu lubię go używać wieczorem, ponieważ kiedy kładę się spać, to ten zapach towarzyszy mi codziennie i o wiele lepiej się zasypia. I teraz przechodzimy już do kolorówki. Na samym początku pokażę Wam pędzle, które w tym miesiącu były, były moimi ulubionymi. I na samym początku będzie to pędzel z Real Techniques, który nazywa się Deluxe Crease Brush. I ja go zawsze używam do rozcierania korektora przed nałożeniem podkładu i bardzo fajnie się do tej roli sprawdza, jest bardzo miękki, nie rozmazuje tego korektora, tylko delikatnie go wciera i daje oczywiście duże krycie. krycie. Ja jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona i cieszę się, że go mam. I dalej dwa pędzle do cieni. I są to pędzle z firmy Lenka Cosmetic. Ja niedługo Wam nagram taką recenzję i wiem, że strasznie się z nią... Um, strasznie długo już na nią czekacie i ja też już strasznie długo, długi czas temu miałam ją nagrać, ale niestety no jeszcze nie mam do tego możliwości. Ale chciałam Wam pokazać dwa moje ulubione pędzle właśnie z tej całej, z tego całego zestawu. Jest to taki gruby pędzel, um, nie powiedziałabym języczkowy, ale dla mnie to nie jest do końca języczkowy pędzel. Ale on jest bardzo gruby i on rewelacyjnie się sprawdza do rozcierania cieni na dolnej powiece i ja go do tego zawsze używam. Natomiast drugi to jest zwykły języczkowy pędzelek, którego używam do nakładania cieni na górnej powiece. I one oba są bardzo miękkie, włosy z nich nie wypada. Myłam już je wiele razy i naprawdę jestem z nich bardzo, bardzo zadowolona. I ostatnim pędzlem jest pędzel do twarzy z firmy EcoTools. Ja zazwyczaj używałam go do bronzera z Chanel, ale teraz, kiedy no, mam problemy z cerą, nie używam żadnych bronzerów, dlatego używam go teraz do pudru i on sprawdza się rewelacyjnie, bardzo lubię go używać, jest bardzo miękki, bardzo mm, zbity i naprawdę rewelacyjnie się do tego sprawdza. I teraz już przechodzimy do kolorówki i pierwszą rzeczą będzie biała kredka z Essence w kolorze white. Ja ją używam zawsze, używałam przez ten cały miesiąc na linię wodną i ona sprawiała, że moje spojrzenie było takie bardziej świeże i oczywiście oczy były bardziej otwarte, ale to nie jest taki typowy biały kolor jak na przykład kreda, ponieważ kiedy ktoś patrzył mi się w oczy, to ta kredka nie rzucała się kompletnie, no nie była taki na pierwszym planie, ale fajnie dodawała tę świeżości spojrzeniu, więc to jest naprawdę bardzo fajna kredka i nawet długo się utrzymuje, a oczywiście nie jest droga. I teraz cienie. Mam y, dwie paletki, z których y, pewne cienie są moimi ulubionymi. I na samym początku paletka z Technic, którą kupiłam na stronie Urodomania. I ona jest w takich kolorach fioletów.
I po, nie będę o, za niej, o niej za dużo mówić, ponieważ nagram osobną recenzję wszystkich kosmetyków firmy Technic już niedługo, ale chciałabym Wam pokazać cienie, które naj, najczęściej używam w tym miesiącu. To jest tutaj ten cień, który używam na całą powiekę, oczywiście ruchomą. Te trzy cienie tutaj używałam w, na dolną, na dolną powiekę. Ten też często używam na środek powieki, ten w zewnętrznej części, ponieważ on jest naprawdę bardzo ciekawy, ale całą recenzję i dokładne, dokładnie z te cienie zobaczycie w tej recenzji, ale od razu mówię, że wszystkie te cienie są tutaj perłowe, nie ma niestety żadnych matowych, ale paletka jest bardzo tania, kosztuje chyba w granicach dziesięć złotych, więc naprawdę moim zdaniem się opłaca. A druga paletka, którą także możecie kupić na stronie Urodomania, jest oczywiście paletka ze Sleeka w odcieniach matowych i to są te, to jest ta ciemna wersja. I tutaj cienie, które bardzo często używam w tym miesiącu, to jest tutaj ten oczywiście, praktycznie, że biały kolor, matowy oczywiście. Granatowy używałam na dolną linię rzęs i oczywiście szary w załamaniu, brązowy też i czarny w samym zewnętrznym kąciku też bardzo często używałam. Cienie są rewelacyjnie, rewelacyjne, bardzo napigmentowane, nie kruszą się i bardzo fajnie się z nimi pracuje, więc z tej paletki jestem również bardzo, bardzo zadowolona, ale recenzję jej, recenzję jej też zobaczycie niedługo na moim kanale. Jeżeli chodzi o oczy, to już prawie wszystko, tylko jeszcze oczywiście tusz. Jest to tusz z Benefitu They're Real. Ja go dostałam w prezencie i jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona, ale też nie chcę za dużo mówić o nim, ponieważ myślałam, żeby może nagrać Wam recenzję osobno właśnie tego tuszu, oczywiście razem z demonstracją. Jeżeli jesteście ciekawi takiego filmiku, to proszę napiszcie mi to w komentarzach i ja niebawem właśnie zrobię taki filmik, ale tak ogólnie, jeżeli nie będziecie chciały tego filmiku, to y, tusz utrzymuje się cały dzień, y, jest bardzo, bardzo czarny. Troszeczkę skleja rzęsy, ale one naprawdę bardzo ładnie wyglądają, pogrubia, wydłuża i y, są takie dni, kiedy mój chłopak aż jest zdziwiony, jak mam długie rzęsy. Po prostu musimy się czasami namęczyć i wtedy troszeczkę popracować z tym tuszem i wtedy efekt naprawdę jest y, zabójczy. No ale niestety cena jest również zabójcza. Ale to już, no, trudno. I teraz już przechodzimy... Aha. Pod ostatnim filmikiem pisałyście mi, że moje brwi wyglądają strasznie, że są za ciemne i tak dalej, i tak dalej. Ale ja się z Wami nie mogę zgodzić, ponieważ mi odpowiada taki wygląd, jak wyglądają teraz obecnie moje, moje brwi. Ja troszeczkę nad nimi popracowałam, czyli troszeczkę bardziej je wydepilowałam i teraz je podkreślam cieniem. Szukam jeszcze idealnego cienia, bo wiem, że może i ten jest faktycznie odrobinę za ciemny, ale innego cienia obecnie nie mam, a no nie będę wychodzić teraz bez, bez podkreślonych brwi, bo No jednak yy, widzę, oglądając wcześniejsze filmiki, jak widzę te brwi, jak one <laughs> wyglądają, to no mogę się załamać, ale też nie chcę nie wiadomo ile robić z nimi, ponieważ ja jednak wolę, jak one wyglądają tak bardziej naturalnie. No i cieniem, który używam cały czas do, do brwi, to jest cień z paletki Sleek P P Q i to jest tutaj ten cień, to jest taki szaro-brązowy kolor, dosyć ciemny, jak już wcześniej wspomniałam. Co prawda on jest jaśniejszy od moich brwi, ale jednak one wyglądają tak troszeczkę ciemno, jak teraz właśnie możecie zobaczyć, bo dzisiaj używam właśnie tej paletki. I, i oczywiście po tym, po nałożeniu cieniu, cienia użyję, używam, ym, co to jest tusz do brwi? Yy, korektor do brwi z Deli, z, z tej serii Onyx i ja mam w kolorze oczywiście brązowym. Bardzo fajnie ujarzmia brwi, trzyma je cały dzień, yy, włoski nie latają wszędzie, yy, więc też jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona. I on w ogóle, on niby ma ten brązowy kolor, ale moim zdaniem on nie przyciemnia ani trochę brwi. I teraz co? Zostały mi dwie, trzy rzeczy. No, jeżeli chodzi o twarz, to moim ulubionym rozświetlaczem w tym miesiącu był ym, rozświetlacz z firmy Technic i to jest Highlights. I też nie będę więcej o nim mówić, to jest po prostu zamiennik Benefitu. Ja mam go dzisiaj na policzkach, nie wiem, czy to zobaczycie, ale recenzja pojawi się niedługo na moim kanale. W, tak myślę, że w przeciągu dwóch tygodni już powinien, powinien być ten filmik. No i oczywiście na ustach. Na ustach w tym miesiącu praktycznie codziennie gościła szminka z Maybelline w kolorze Juicy Bubblegum. Ona wygląda tak, jest to naprawdę piękny, piękny kolor i to jest taki troszeczkę baby pink, ale jednak troszeczkę... Jest to kolor baby pink, ale taki bardziej delikatny i nie rzucający się w oczy. Bardzo fajnie nawilża. Jestem z niej naprawdę bardzo, bardzo zadowolona. Jest to na razie moja ulubiona szminka i najbardziej lubię ją używać. Zastanawiałam się nad innymi kolorami, ale jak patrzyłam na wybór, to jakoś jednak ta najbardziej przypadła mi do gustu i jestem z niej bardzo zadowolona. Co prawda nie utrzymuje się długo, ale fajnie nawilża i ma bardzo ładny kolor. I ostatnia rzecz jest to lakier do paznokci z firmy Flormar Super Shine Miracle Colors w kolorze U zero osiem. I to jest kolor, to jest kolor, który miałam w ostatnim filmiku z zakupami. Zresztą pokazywałam go Wam go z bliska, więc teraz nie będę tego robić, tylko odsyłam Was oczywiście do tamtego filmiku i do niego link dostaniecie w opisie. Powiem Wam, że to jest tak, tak średnio, bo kolor ma rewelacyjny i właśnie w ulubieńcach jest za kolor, ale jakość i wytrzymałość to jest beznadziejna, ponieważ ona już, ponieważ on już w ciągu jednego dnia jest w stanie odprysnąć na kilku paznokciach i trzeba go poprawić, więc jeżeli chodzi o jakość, beznadziejny, ale kolor ma naprawdę rewelacyjny i bardzo, Lubiłam go używać właśnie w tym miesiącu. I to już wszystkie rzeczy, jakie używałam w tym miesiącu i które zostały moimi ulubieńcami. Napiszcie mi, czy Wy macie jakichś y, takich ciekawych ulubieńców, którymi chcecie się ze mną pochwalić. Ale też proszę napiszcie mi w komentarzach, czy chciałybyście zobaczyć na moim kanale ulubieńców, ale nie kosmetycznych, tylko takich bardziej modowych, plus takich może lifestyle'owych. Jeżeli tak, to też napiszcie mi to proszę w komentarzach. I ja już Wam bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. I oświetlenie, które jest w tym filmiku także, ponieważ teraz um, na mnie świeci lampka, przez którą kompletnie nic nie widzę, same plamy, y, więc ja mam nadzieję, że doceniacie to, że się dla Was tak poświęcam i teraz przez pięć minut nie będę nic widzieć. Ale jeżeli takie oświetlenie Wam się podoba, to będę już z tą lampką nagrywała, ponieważ kupiłam specjalną żarówkę, która ma imitować światło dzienne. Nie wiem, czy tak jest, ponieważ teraz no nie widzę kompletnie się w tym czymś, w tej um, okienku. Więc napiszcie mi, co o tym sądzicie i już nie przedłużam więcej. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!